Witam kochani, dzisiaj jest dwudziesty dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ruda Śląska, świadkowie no stoją, ale na przystanku, bo deszczyk pada. Ruda Śląska. Stojaczek jest. No oczywiście ja mam przekład Nowego Świata, bo oni mają swoje ulotki, pamiątka śmierci. Ja mam przekład od Świadków Jehowy.
Znosimy to i cieszymy się, tak? Trzymajcie się. Do zobaczenia. Ja będę jeszcze na wizycie będę.
To musi jakaś siostra.
Bardzo miło, dziękuję. Do widzenia.
To są jakaś siostra musiała być. Także świadków nawracimy na pewno, bo oni będą musieli przyjść do Chrystusa. Mateusz jedenaście, dwadzieścia pięć do trzydzieści, bo Ojciec Chrystusowy przekazał mu wszystko. Mateusz siedemnaście, pięć. Amerykańskie Jehowa za dużo nie może, bo on już po prostu będzie się kończył, bo to jest, ogłosili na świadectwo wszystkim narodom. Mateusz dwadzieścia cztery, czternaście. No i przyjdzie koniec kłamstwa, czyli zobaczą Chrystusa w prawdzie. No i w przykładzie swoim nawet, bo ja jak byłem u Świadków Jehowy sześć lat, to widziałem tego Chrystusa już w pismach greckich od Świadków Jehowy, czyli Mateusz dwadzieścia trzy, jeden, jako uczeń Jezusa.
Powinno być tak równo, nie teraz.
Uczeń Jezusa to nie szkoła Gilead, to nie uczeń Jehowy.
No.
I Armagedon. Armagedon, tą książkę będziesz mógł żyć w raju na ziemi wiecznie. To ja studiowałem, to jest to ksero takie. Także e, pod koniec czternastego roku już wymarło.
Chyba to on powinien być dziewięćset pięćdziesiąt jeden.
No i e, powtórzonego prawa osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, jak prorok, który się nie spełnia, to co głoszą, no to jest fałszywy prorok, bo Hebrajczyków trzynaście, osiem, Chrystus wczoraj dziś ten sam na wieki, ale on przychodzi przez w czasie prawdzie miłości przez jego uczniów. Ci, co naśladują baranka. Także Hebrajczyków nie wyczytałem, że jest napisane,
To chyba ten by
że Jehowa dał wiarę komuś. O, o.
Trochę niewygodnie.
O, jak fajnie, jak fajnie, że Państwo pasujecie.
No, Tereska. No mogli stać jeszcze, jak nie goniłem. Ja ich nie goniłem, mogli stać, no ale wiadomo, że duchy się ścierają. Rzymian osiem, osiem, dziewięć, kto nie ma ducha Chrystusowego, no to w deszczu bez parasolki poszli sobie tam stanąć. A deszczyk już pada, widać. Tu nie pada, tu pada. Ja mam parasolkę. Nie chci-, nie poproszą, to im nie dam, nie? Także świat przemija zakłamany, panowanie diabła. Przemija kształt tego świata. Chrystus obejmuje, nie Jehowa, Chrystus obejmuje swoje królestwo, bo On jest królem, nie pośrednikiem, On jest królem, bo faraon był królem. No i chcieli mieć królów i mają królów, czyli Chrystus jest królem, a panowanie będzie się kończyć. Także Świadkowie Jehowy, no sześć lat tam byłem, pytania zadawałem, szukałem prawdy. W organizacji Świadków Jehowy nie ma prawdy, bo jest władza faryzejsko-obłudna e, nowożytnych faryzeuszy i fałszywych proroków. Mateusz siedem piętnaście. Jako owce wewnątrz są wilkami drapieżnymi, czyli uderzysz w stół, nożyce się odezwą, tak to wygląda. Dlatego e, w Hebrajczyków dwunasty, jedenasty rozdział mamy o tym, ci co mają wiarę, niewidzialną organizację, tak, Hebrajczyków, to jest ta definicja wiary. Tak, i te miasto, co oni oczekiwali, Abraham i inni, to jest Objawienie dwadzieścia jeden, dwa i dziewięć. Chrystus ma żonę i te miasto to jest nowe miasto Jeruzalem. Ono zstąpiło na ziemię, ja jestem z tego nowego miasta Jeruzalem. I właśnie jako jedna z dwunastu bram. Abraham o mnie też yy, wierzył we mnie, bo widział jak gwiazdy, jak gwiazdy na niebie, piasek morza, tak? Czyli tu dwunasty werset jest na dole. Dlatego też z jednego y, mężczyzny to y, jakoby umarłego, y, no słabo troszkę widzę tutaj, ale to poczytajcie sobie, nie? Także Chrystus martwe łona ożywił, Sarę ożywił i, i tak samo mnie, otarłem się o śmierć, rodzinkę mi system Świadków Jehowy rozbił, kocham Świadków Jehowy. Jak kogoś się kocha, to się mówi prawdę. Jakuba piąty rozdział od dziewiętnaście dwadzieścia. Także Świadkowie Jehowy, no, yy, Doskonałość, Efezjan czwarty rozdział i trzynasty werset, Biblia Warszawska, że Chrystus dał nam doskonałość, bo jako doskonały drugi Adam nie stracił doskonałości, bo zniszczył szatana. Wytrwał do końca, złożył w testamencie, czyli śmierć jak jest, to jest testament, po śmierci jest ważny testament, Nowy Testament dał nam dziedzictwo, zapłacił krwią, kupił nas krwią, no i on jest tym królem nie przy, nowego przymierza, nie tam pośrednikiem, dlatego to nigdy nie wpisali Jehowo, bo to Jehowa właśnie jest tylko amerykańska firma, a Pan jest większy od tego Jehowy nawet. No ale to jest dla wnikliwych, którzy są zaproszeni na, na tą ucztę weselną baranka. Objawienie dziewiętnasty rozdział od siedem do dziewięć, z prawdy Jego. No bo tutaj Jana osiem dwadzieścia cztery, no że w grzechach oni pomarli, ci co nie uwierzyli w Chrystusa, a niektórzy pomarli w obietnicach, które się nie spełniły, ale zmartwychwstaną tutaj. Zmartwychwstaną, jak będzie czas zmartwychwstania drugiego z prochu ziemi, tak jak Łazarz zmartwychwstał, jako sprawiedliwi, bo pierwszy Tymoteusza pięć sześć, że ta kobieta, co rozwiązła życie, prowadzi za życia, jest martwa. Także Chrystus wskrzesza teraz świadków Jehowy przez Urszulkę, Bogdana i Zbyszka, ale oni nie chcą słuchać, bo nie chcą żyć w raju na ziemi. Tak jak faryzeusze nie chcieli króla Izraela, mieli pisma, a nie, nie, nie po prostu nie uwierzyli w niego. To się historia powtarza. Dlatego objawienie siedem siedemnaście, w pośrodku jest baranek, siedemnaście czternaście baranek zwyciężył i objawienie czternaście jeden, że baranek jest na górze Syjon jako król. Jana pierwszy rozdział dwadzieścia dziewięć do czterdzieści dziewięć. I Jan Chrzciciel uwierzył w baranka, został ochrzczony przez swoją wiarę. Uwierzyłem, dlatego przemówiłem. Dlatego wiara to nie jest widzialna organizacja, religia Świadków Jehowy z Ameryki. Tylko jest to y, tak jak wiatr wieje i nie wiemy, co dzisiaj będziemy robić, bo Duch Prawdy y, mówi przez nas. Nie mamy się martwić, co mamy mówić, bo Duch Prawdy mówi Duch Ojca. Czyli Ojcem w niebie jest Chrystus, nie Jehowa, bo Jehowa jest w Ameryce amerykańska firma. Także Jehowa nie ma nic wspólnego z Chrystusem, bo Jezusowy Ojciec, mój dziadek, przekazał mu wszystko i teraz Chrystus jest dla mnie Ojcem, Królem, Nauczycielem, Bogiem i tak dalej. Mam wersety spisane dla wnikliwych, którzy Księga Daniela, dwunasty rozdział, trzeci werset, ja jako gwiazda prowadzę do sprawiedliwości, Hebrajczyków dziesięć trzydzieści osiem, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Uwierzyłem, dlatego przemówiłem. Rzymian osiem dziewięć, kto nie ma Ducha Chrystusowego. Efezjan cztery dwadzieścia, nie tak się nauczyliśmy Chrystusa. Chrystus nie jest podzielony.
Ale jest dużo Chrystusów i tu stoją Chrystusy fałszywe. No bo jak ktoś nie głosi prawdy Chrystusa, Dzieje Apostolskie trzynaście dziesięć, to jest synem diabelskim, wykręca prawdę Chrystusa. I świadkowie wykręcili Chrystusa, który jest jedynym Zbawicielem, był zawieszony na drzewie zielonym. No i też ich kupił krwią, bo Chrystus chce, żeby wszyscy ludzie wszelkiego pokroju poznali prawdę, Jego prawdę i żyli, bo prawda Jego wyzwala z kłamstwa, kłamstwa śmierci diabła. A diabeł właśnie kłamiąc uśmierca ludzi i strachem. I pieniądze judaszowe, judaszowe srebrniki też do tego są przyczynione, bo gdzie kasa, nie ma Boga. Mateusz sześć dwadzieścia cztery, nie można służyć i Bogu, i mamonie, nie można służyć Bogu i organizacji Świadków Jehowy, bo prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie. Chrystus, ja, Chrystusowej prawdzie. Efezjan cztery dwadzieścia i cztery dwadzieścia jeden. Prawda jest w Jezusie. Czyli Emanuel, Bóg z nami, Król, króluje, Pan panuje. Jeśli oddzielicie królowanie od panowania, to błogosławię, bo już nie wiem, czy, czym się zmieści filmik. Błogosławię, żyjcie w raju na ziemi.